Siema. Dzisiaj będziemy jeść hot chipsa fioletowego. To jest specjał na jeden ka i to jest też czas na zdjęcie maski. Bardzo się boję jeść tego chipsa. Cześć. Przeczytamy sobie um, opis, skład. No, jest ostry. Odpakujmy tego bydlaka. Chyba nie będę jeść całego, bo nie chcę wylądować w szpitalu. No. Mam tu również karton mleka. Dobra. Mamy tatuaż. Mamy chipsa. Mamy również gazetkę Survived. Naklejkę. Rękawiczkę. I to tyle. I tutaj mamy challenge, żeby wytrzymać pięć minut z chipsem. Ja spróbuję wytrzymać pięć minut, ale z e, połową chipsa. Oczywiście bez popijania pięć minut. Nie, jeszcze. Zakładamy rękawiczkę.
To ze względów bezpieczeństwa oczywiście. Dajcie mi chwilę na założenie tej rękawiczki. Tak ona leży. Um, tutaj zdejmujemy to wszystko i rozpakowujemy chipsa. To jest chyba pokazane, że chips jest podzielony na dwa. Nie wiem, co to jest za znaczek. Więc rozpakujmy bydlaka. Jest, jest nasz chips, jest. Ja się go boję. Jest nasz chips. Jak mówiłem, ja go sobie podzielę na dwie części. Ja go nie chcę dotykać bez rękawiczki, bo... O. Zjemy sobie taką część tego chipsa, bo ja się go boję. Ja się go boję. Jak ja mam go w ręce, to mi serce bije. <coughs> Jak widzicie, jestem jeszcze trochę chory. Um, otworzymy już mleko sobie. Do popicia oczywiście. Ja się go boję. Zostawcie łapkę w górę za to. Zostawcie za to łapkę w górę. Bo prawie kamera mi się rozładowała. Ja się go trochę boję jeść. Mi serce bije. Ja się boję. Mam trochę na rękawicy i spróbuję najpierw posypki. Kurde, zalałem się. Ostre! Przepraszam, że jem, że piję prosto z kartonu, ale to jest ostre. Jemy o tą część tego chipsa. Ja zjadłem tylko troszkę tej posypki, a jest ostra. Więc no, resztę chipsa może zjemy później. A na razie zjem tą część. Trzy. Zostawcie łapkę w górę i suba. Trzy, dwa, jeden. Zostawcie łapkę w górę. Pali. Pali. Czuję. Nie, muszę popić, sorry.
Przepraszam. Pali. Jak się uspokoiło. Wkracza w prawę co drugą. Chips. On wkracza w fazę drugą. Bo po trzech minutach jest najmocniej. A ja myślę, że to jest druga. Druga też jest mocna. Pokazuję wam to teraz do nagrania. Bo ja wiem. Teraz pokażę wam rysunek. Jak to wygląda. I jest mocno. Ale dobra. Chill jest już. Już jest chill. Już jest chill. Ja jestem cały spocony. Zakładam rękawiczkę. Ale to, żeby wam coś pokazać. Jeśli pod tym filmem, pod tym specjalem na sto tysięcy, znaczy na tysiąc subskrypcji będzie powiedzmy z dwa tysiące łapek w górę, jem drugą część tego chipsa. Dzisiaj już nie dam rady. Chowam go do pudełka. Nie dam rady, przepraszam. Przepraszam was najmocniej. Ale nie dam rady. Ta część ogólnie była mniejsza, tą co teraz jadłem. Ale jeśli pod tym filmikiem no zostawicie te dwa tysiące łapek w górę, nagram z tego drugą część i wtedy będę jeszcze drugą część tego chipsa. Więc opłaca się zostawić łapkę w górę. Dla większych szmajerczarni nie.
To by był już koniec tego specjału. Widzimy się w szpitalu, nie to nie. Pa!